Witajcie, z tej strony szeryf polskiego YouTube'a. Dzisiaj zamierzam znowu pogadać o Stuu, a właściwie rozwinąć moje wypowiedzi z poprzedniego filmu o nim. Zaczynajmy więc. Jeden Jego widownia to dzieci z podstawówki, które uważają go za Boga i robią wszystko, co powie. Tak, to prawda, jego widownia to dzieci góra czternaście lat. Wierzą w wszystko, co powie i będę go bronić jak się da. Dwa Nagrywał wcześniej Minecrafta, na którym się wybił pod nickiem Polski Pingwin. Przecież na czym innym mógł się wybić. Ja osobiście polskiego pingwina lubiłem, ale gdy odszedł od Minecrafta, stał się zupełnie innym człowiekiem. Stał się po prostu debilem. trzy Na swoich filmach pokazuje, jakim jest debilem, ma podstawówkę i tak to jara. No chyba że kondom challenge was śmieszy. Jego filmy są po prostu żałosne. cztery Jest też niezłym hipokrytą. Dajmy na przykład jego pięćdziesięciominutowy film, w którym się żali i mówi, że nigdy nie był nastawiony na fame. Tutaj zostawię was bez komentarza. pięć Mówi też, że jego matka jest chora na raka. Moim zdaniem kłamie, żeby dzieciom z podstawówki było przykro. A jeśli nawet jest chora, to czemu się tym chwali przed kamerą? sześć Stuu to również niezła reklamowa dziwka. Mowa tu oczywiście o reklamie Fanty. siedem Lubi też się krosować z innymi youtuberami, zazwyczaj są to raki pokroju Dubiel czy Little Monster. No i oczywiście zawsze będzie to głupi challenge. osiem Lubi też manipulować widzami, a zwłaszcza jeżeli chodzi o zarobki. Tutaj nic nie będę mówił. Wejdźcie na mój kanał i obejrzyjcie sobie mój film na temat jego zarobków. W tytule użyłem słowo drama tylko po to, by se podnieść wyświetlenia. No ale żeby nie było, że wami manipuluję i że jestem zły, pokażę wam przykłady jego debilizmu i fanatyzm widzów. Nazwisk specjalnie nie zakryłem, żeby osoby, które to pisały, mogłyby się za to wstydzić.
No a teraz pokażę prawdziwy debilizm w wykonaniu Stuu.
No nie wiem. <laughs> Wyglądasz jak Żyd. O! Marcin to zro prawie zrobił. Zrobił!
O! Robię to.
Jest! O.
A! Schodzi.
No.
Hey guys!
Patrz, ja to...
<laughs> O Jezu.
Zrób to tak.
No.
Tak jakbyś minetę robił.
Ty, tak chyba...
Co? Stuu.
Ja ci przytrzymam.
Nie, nie trzymaj, bo pęknie.
Ty jesteś jednorożcem, stary.
Musisz, kurwa, ja ci kurwa dotykałem, jak wsadzałeś kurwa do kondoma. Nie.
No i to by było na tyle, ja się w tym czasie z wami żegnam.